Cześć, jesteśmy w CI Games. Rozmawiamy z Tomkiem Gopem o Lords of the Fallen. Coś w tym tytule się ukrywa. Pokazywa w tym arcie, który widzieliśmy, jest taki tagline, coś tam jest powiedziane na temat tytułu. Jakbyś mógł coś powiedzieć na ten temat?
Tak, bardzo małe of the się ukrywa, jest takie malutkie, że prawie nikt nie widzi. Nie, żartuję. Tak naprawdę bardzo chcemy, żeby oprócz tego, że Lords of the Fallen jest tytułem, który brzmi tak bardzo RPGowo, tak fantasy, to jest fajnie, bo się w miarę bezpiecznie czują gracze, którzy widzą go na półce, ale jest też jakiś taki oczywiście głębszy zamysł, także tym artem, który niedawno zresztą wypuściliśmy, chcielibyśmy wytłumaczyć, co słowo Fallen oznacza. To jest ten Bóg, który jest no, centrum tego świata, w sensie też osią fabuły i rzeczy, które się będą w grze działy. A Fallen to z kolei będą najwięksi, najbardziej brutalni i trudni przeciwnicy, z którymi nam... Przepraszam, Lords, już się pomyliłem. Fallen to jest Bóg, tak, no, ładna wtopa. A Lords to będą najwięksi, najbardziej spektakularni, najtrudniejsi przeciwnicy, z którymi będziemy walczyć. Czyli to będą właśnie ci lordowie, którzy no, jakoś temu Bogu służą, ale o tym to jeszcze może potem.
Dobra, to powiedz nam tak naprawdę, czym jest ta gra, bo jak na razie niewiele na jej temat wiemy.
Lords of the Fallen jest action RPG. Są pewnie ludzie, którzy uważają, że to nie jest RPG. <laughs> Tak samo jak tandem nie jest rowerem, <laughs> tylko jest tandemem. Ja żartuję teraz, ale to jest... Ja zawsze rozumiałem action RPG jako połączenie dwóch rzeczy. Elementy RPGowe to też można rozumieć na wiele sposobów, ale to jest kwestia wcielania się w jakąś postać, kwestia doświadczania fabuły, historii, przygody, nazwijmy to. A jeżeli chodzi o action, dla mnie kluczowym elementem, który wyróżnia gry action RPG od gier RPG, to jest element skilla, element uczenia się, element zdobywania umiejętności, bo wszystkie gry akcji, nawet Tekkena można nazwać grą akcji, właściwie nie można, powinno się nazwać grą akcji i tej gry się uczy. Tam jest bardzo dużo głębokich rzeczy związanych z mechaniką, z różnymi patentami, strategiami i taktykami. I to jest ten element action w Lords of the Fallen. Bardzo nam zależy, żeby bardzo dużo graczy mogli znaleźć rzeczy, których się można nauczyć i żeby one potem procentowały. Ja zawsze mawiam, że jest spora zasadnicza różnica między losowością a skillem. I tym odstępem między jednym a drugim można zmierzyć to, jak fajnie wyzwanie gra graczowi stawia. My chcemy, żeby to była duża różnica i żeby była gigantyczna nagroda, jak ktoś wreszcie tę przestrzeń pokona.
A jakbyś mógł powiedzieć, Mówisz, że to będzie gra trudna, wymagająca. Czy to nie boisz się, że to już na jakimś starcie skreślać jakąś pewną grupę odbiorców?
<laughs> To jest fajne pytanie. Nie, nie boję się w żaden sposób, aczkolwiek ja mam też specyficzne podejście do określania gry trudną. Książkę na przykład trzeba poświęcić dużo czasu, żeby przeczytać, a to nie znaczy, że jest trudna. Nie musi być trudna w każdym razie. Nie wiem, lalka nie uchodzi za mega trudną książkę. Podobnie jest z grami RPG na przykład, które skupiają się na fabule. Jeżeli chcemy wszystkie wątki poznać, to pewnie parę razy trzeba tę grę przejść. W Skyrimie, żeby cały świat zwiedzić, stary, ile godzin trzeba przejść. Dlatego ja nie uważam, że to, że ten czas zamiast inwestować w fabułę czy w świat, inwestuje się w mechanikę gry i w uczenie się tych wszystkich sztuczek i trików, nie sprawia, że gra jest trudna. Ona po prostu wymaga czasu, ale spędza się go na troszeczkę innych rzeczach. Dlatego ja nie do końca jestem przekonany, czy powinno się na to mówić gry trudne, ale jest to wyzwanie. Jest to tylko, że może nie wszyscy są przyzwyczajeni do tego, że ten sposób uczenia się i postępowania w grze jest czymś podobnym albo analogicznym jak czytanie książki albo zwiedzanie świata w Skyrimie. Dla mnie jest, może nie dla każdego.
Czy to, że robicie grę na konsolę nowej generacji, daje tobie jakieś, czy wam ogólnie twórcom, daje jakieś dodatkowe bonusy, że możecie spróbować czegoś, co na przykład na tej generacji nie byłoby możliwe, czy już nie jest przyjęte, spróbować utworzyć jakiś nowy trend na przykład.
Na pewno z rzeczy oczywistych to jest grafika, to jest wydajność, to jest możliwość detalicznego przedstawienia świata i tego, jak precyzyjnie można wyrzeźbić, wymodelować i narysować przedmioty, które tam się znajdują. To jest spore pole do popisu, wiele możliwości, zarówno te nowinki technologiczne wszystkie, ale oprócz tego ja też przyznam, że spore nadzieje pokładam w narzędziach, które już zostały ogłoszone przez zarówno Sony, jak i Microsoft odnośnie chociażby dzielenia się zawartością z gier. Bardzo bym chciał, żeby gracze mogli robić coś, co już się dzieje w bardzo wielu hardkorowych grach dziś, gdzie tylko że gracz musi mieć sprzęt, na przykład żeby dzisiaj zrobić jakieś wideo, w którym ktoś tłumaczy strategię albo taktyki, trzeba mieć sprzęt odpowiedni do tego i to trzeba się naprawdę umieć, a potem trzeba to edytować. Gdyby konsola to pozwalała, a trzymamy kciuki, żeby tak było w następnej generacji, moim zdaniem dużo łatwiej budować społeczność wokół gry. Bardzo bym chciał.
Ale nie boisz się, że na przykład jedna osoba będzie przechodzić grę, a cała reszta obejrzy?
Nie!
Nie.
Nie, bo <laughs> to nie jest chyba takie proste. Jeżeli ludzie oglądają tę grę, to wtedy chcą ją kupić, jeżeli ona ich zaintrygowała. Przynajmniej ja na to liczę, no. O Boże, jeżeli będzie tak, jak mówisz, to znaczy, że wszyscy wydawcy konsol sfailują wtedy. <laughs> Oni będą mieli przychodów z gier. <laughs> No, to chyba nie byłoby w niczyim interesie tak naprawdę.
To może wróćmy jeszcze oczywiście do samej gry.
To wciąż niewiele wiemy. Wiemy, że to jest gra akcji, action RPG, tak jak powiedziałeś. Coś o bohaterze, o jakieś, nie wiem, jakieś klasy, cokolwiek więcej na ten temat.
Tak, mamy Lords of the Fallen na pewno będzie grą, w której niebagatelną rolę odegra zarówno fabuła, jak i postać głównego bohatera. Mamy bohatera, który ma swoją historię, swoje imię, nie ma edytora albo pakietu tworzenia bohatera. Oprócz tego, że tak jak każdy, no nie wiem, nas też fizycznie zedytować nie można, ale możemy nosić na sobie, co chcemy. Tak do tego podchodzimy. To znaczy bardzo dużo sprzętu, bardzo dużo zarówno armorów, jak i broni. Będzie je można wymieniać, dowolnie mieszać. Natomiast jeżeli chodzi o fabułę, jest określona, będzie też dość przejrzyście zarysowana, opisana, czy to w dialogach, czy to w przerywnikach filmowych. Bardzo chcemy, żeby jeżeli ktoś, no bardzo chcemy, żeby nie było ludzi, którzy skończą Lords of the Fallen. Co prawda będą mieli super radochę z tego, że nauczyli się bardzo fajnej taktycznej walki, ale o co tam właściwie chodziło? Nie załapałem. To nie, to my nie tak, nie. My chcemy, żeby ktoś obejrzawszy wiedział, że nie tylko doświadczył fabuły i wiedział, o co w niej chodziło, ale też mógł tu i ówdzie jakiegoś wyboru dokonać. Nie stawiamy na to, żeby to była wybitnie nieliniowa fabuła. Też bym chciał, nie chciałbym mylić tutaj nikogo, ale jakieś <laughs> wybory będą. No i ja też zawsze powtarzam, że głupio trochę tak opowiadać, nie dając żadnego przykładu. Masz też rację, że niewiele jeszcze wiadomo, ale na szczęście to już bardzo niedługo się zmieni, bo już na E3 będziemy pokazywać działającą grę, będzie gameplay, będzie rozgrywka i też będę mógł to wszystko, o czym opowiadać, już pokazywać na konkretnych przykładach. Dla mnie to jest komfort ogromny.
Dobra, to takie może niekomfortowe trochę pytanie do ciebie. Bo na pewno wiesz, do jakiej gry jesteście często porównywani.
Nie jednej, ale pewnie wiem, o którą ci chodzi.
Tak, wiesz, o którą mi chodzi. No właśnie, czy tobie nie sprawia to trochę problemu, że ludzie często nawiązują do tej gry?
Parę nocy mi to przez głowę przechodziło i snu mi trochę spędziło, ale nadszedł w pewnym momencie moment, w którym powiedziałem sobie, musisz odpuścić. Znaczy nie ma sensu kokietować całego świata i przez cały czas mówić, nie mamy nic wspólnego z Dark Souls. No nie, nie można tak robić całe życie i ja też wstydzę się inspiracji, bo uważam, że inspiracje są czymś dużo lepszym niż zżyna. Jeżeli świat uzna, że nie zżynamy, super, to jest nasz cel i tak jest. Nie zżynamy, naprawdę. Dlatego też jakby w tym momencie trzeba było po prostu odpuścić i nie jesteśmy tacy jak Dark Souls. Na pewno to nie jest tak, że ludzie skończywszy Lords of the Fallen będą czuli, że zagrali w kopię Dark Souls.